Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję ekspresu do kawy deltaq z Biedronki. Zacznę od tego, że ekspres do kawy deltaq jest dostępny tak naprawdę w dwóch różnych wersjach. Pierwsza, podstawowa, daje nam możliwość wykonania tylko czarnej kawy, druga jest nieco bardziej rozbudowana, ponieważ możemy do tej kawy dodać mleko. Sam ekspres jest stosunkowo mały, dodatkowo bardzo tani, przez co może na pewno przyciągnąć uwagę wielu potencjalnych klientów. Jednak jak ten ekspres sprawdza się w codziennym użytkowaniu? Właśnie na to pytanie odpowiem w tej recenzji. Zacznę od tego, że ten ekspres deltaq w tej wersji z pojemnikiem na mleko może wykonywać kilka rodzajów napojów. Jest to przede wszystkim espresso, zwykła czarna kawa, możemy też zrobić kawę z mlekiem, oprócz tego cappuccino z pianką. Jest także tryb gorącej wody, dzięki czemu możemy na przykład zrobić szybko herbatę. Tak jak już wspomniałem, ten model ma do dyspozycji pojemnik na mleko, ale tak naprawdę nie musimy z niego korzystać. Owszem, sprawdza on się fajnie, możemy w nim przechować również mleko i bezpośrednio wkładać do lodówki, ale jest jeszcze druga opcja robienia kawy z mlekiem, ponieważ dołączona do zestawu jest specjalna rureczka, którą możemy włożyć albo do kartonu z mlekiem, albo na przykład do jakiegoś innego dowolnego naczynia i już z niego bezpośrednio pobierać mleko. Oprócz samego mleka przydałaby się jeszcze kawa. Tutaj musimy skorzystać z dedykowanych kapsułek, które są dostępne w sklepach Biedronka i są one w ofercie na stałe, więc nie powinny zniknąć ze sklepowych półek. Cena tych kapsułek w standardowej ofercie wynosi 12,99 lub 14,99 w wersji bardziej limitowanej i do dyspozycji mamy tak naprawdę 5 różnych rodzajów. Ta limitowana wersja jest oznaczona jako moc 7 i ma taki delikatnie czekoladowy smak. Oprócz tego mamy kapsułki z intensywnością smaku 5, 8, 9 oraz 10. Te kapsułki z mocą 5 są moim zdaniem stanowczo za delikatne i prawdę mówiąc mało co czuć tą kawę. Z kolei te kapsułki 10 są mocne, ale powiedziałbym, że dałoby się zrobić jeszcze mocniejszą tą kawę. Tutaj jest to tak umiarkowanie mocne, bym powiedział, chociaż jak dla mnie i tak najbardziej przyjemna w smaku jest intensywność 8. Warto jednak przetestować te kapsułki sobie samodzielnie i zdecydować, który smak będzie Wam najbardziej odpowiadał. Omawiając poszczególne elementy tego ekspresu, to warto powiedzieć, że ten pojemnik na mleko jest mocowany tak naprawdę tylko na takiej delikatnej gumce. Wydawać by się mogło, że to będzie się bardzo słabo trzymać, jednak w praktyce i tak sprawdza się to bardzo, bardzo dobrze, ponieważ to spienione mleko jest naprawdę świetne. Pianka jest naprawdę gęsta, jest jej sporo, więc osoby, które lubią kawę z pianką, na pewno będą zadowolone. Oprócz tego od góry mamy miejsce na kapsułkę, po prostu musimy podnieść metalowy element, tam włożyć kapsułkę i zacisnąć do dołu. Z tyłu jest pojemnik na wodę, a od przodu jest jeszcze pojemnik na kapsułki oraz miejsce do stawiania kubka czy filiżanki. A jak wygląda cały proces robienia kawy?
Jeżeli chcemy czarną, to wystarczy włożyć kapsułkę od góry i wcisnąć klawisz pierwszy lub drugi. Pierwszy to jest espresso, drugi to jest normalna czarna kawa. Trzeci klawisz to ta wspomniana gorąca woda, natomiast klawisz najbardziej po prawo to cappuccino albo kawa z mlekiem. O tym, który rodzaj kawy z mlekiem wybierzemy, czy właśnie ze spienionym, czy normalnym, tylko podgrzanym mlekiem, możemy zadecydować za pomocą pokrętła po prawej stronie. Najbardziej do tyłu jest cappuccino z pianką, po środku jest zwykłe mleko niespienione, natomiast najbardziej do przodu jest tryb czyszczenia, który pozwala przeczyścić nieco cały mechanizm. Cały proces włączenia ekspresu na tyle do wylecenia ostatniej kropli kawy trwa około 2,5 minuty w przypadku cappuccino. Oczywiście jest to tylko w przypadku pierwszej kawy, ponieważ całość musi się nagrzać. W przypadku drugiej i kolejnej kawy ten czas skraca się do około minuty. Warto też dodać, że możemy zdefiniować, jak dużo mleka i jak dużo kawy będzie nam się robiło w trybie cappuccino. Wystarczy, że przytrzymamy przez kilka sekund klawisz właśnie ten najbardziej po prawo. Gdy zaczną mrugać wszystkie diody, wystarczy jeszcze raz wcisnąć klawisz i wtedy zacznie się spienianie mleka. Po osiągnięciu docelowej ilości mleka wystarczy kliknąć ten klawisz jeszcze raz, wtedy zacznie się zaparzać kawa i tutaj też, jak już tej kawy będzie wystarczająco dużo, wystarczy wcisnąć ponownie klawisz. Dodam jeszcze, że dzięki temu, że najpierw spienia się mleko, a potem dopiero do tego zaparza się kawa, jesteśmy w stanie uzyskać warstwy, tak jak w przypadku latte. Pozwala to zrobić też od razu ładną kawę bezpośrednio do jakichś przezroczystych szklanek, co na pewno będzie wyglądało fajnie. Podsumowując, ekspres do kawy deltaq jest naprawdę świetnym urządzeniem, który mnie naprawdę mocno pozytywnie zaskoczył. Przede wszystkim jego cena bardzo zachęca do zakupu, szczególnie że często pojawiają się ostatnio jakieś promocje, dzięki czemu możemy wyrwać ten ekspres jeszcze taniej. Cena jednak to nie wszystko, ponieważ ten ekspres jest naprawdę dobry jakościowo, wykonuje kawę bardzo dobrą, no i przede wszystkim ten spieniacz mleka jest rewelacyjny, no i mleczna pianka jest naprawdę niezła. Jest to niewątpliwie ekspres bardzo wygodny, ponieważ wystarczy podłączyć mleko, włożyć kapsułkę i dwa razy kliknąć, a kawa już się sama zrobi. Więc jeśli tylko nie przeraża Was cena kapsułek, no bo nie oszukujmy się, jest to złoty 30 albo złoty 50 za jedną kawę, to myślę, że śmiało możecie kupować ten ekspres i będziecie zadowoleni. Spytacie na pewno, czy są jakieś alternatywne możliwości skorzystania z innych kapsułek. To zdradzę Wam od razu, że testowałem ostatnio kapsułki metalowe, które są dostępne na AliExpress, które są wielokrotnego użytku, jednak to jest już temat na osobny film, znajdziecie go w kartach. Ja osobiście polecam z czystego serca ten ekspres do kawy. Wiele osób, które widziało go u mnie, było też bardzo pozytywnie zaskoczonych, że sprzęt tak tani jest w stanie wykonać tak dobrą kawę, więc myślę, że również Wy będziecie zadowoleni. Stosunek jakości do ceny jest naprawdę niezły i tak naprawdę nie ma do czego się przyczepić. A co Wy myślicie o tym ekspresie? Czy Wy byście go kupili? A może już go posiadacie u siebie i macie inne przemyślenia? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tymczasem ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!